Haibike Enduro Freeride 8 ze zawieszeniem Öhlins TTX TH38 na Dual Crownie. Zawieszenie oparte o sprężyny, tak samo damper. Jest to rower przeznaczony do downhillu, ale dodatkowo posiada napęd. Napęd Yamaha PWX3 z zamontowanym speedboxem, co powoduje, że rower w terenie może jeździć szybciej niż 25 km na godzinę. Co mogę powiedzieć o rowerze jako użytkownik taki amatorski, który używa go głównie w wolnym czasie, gdzieś jeżdżąc sobie tutaj po okolicznych lasach. Są tutaj warunki do jazdy dosyć dobre. No, nie jestem chyba w stanie skorzystać do końca z potencjału tego zawieszenia, bo jednak trzeba byłoby jakąś ostrzejszą trasę downhillową nim przejechać. Bardzo fajne ma hamulce. Te Magury 220 mm ma tarcza, czterotłoczkowy zacisk. Magura 7 MT7. Bardzo przyjemnie hamują te hamulce. Miałem okazję je sprawdzić, będąc w Beskidzie. No i przy takich jakichś tam nawet dłuższych zjazdach z Czantorii, powiedzmy sobie, to nie klękło to na robocie. Jeśli chodzi o napęd, to jest SRAM GX Eagle 12 biegów ma. Myślałem o upgrade'zie do tego elektrycznych tych przerzutek, ale na razie może się wstrzymam, bo chyba jeszcze by moje umiejętności nie nadążają za sprzętem i nie byłbym w stanie chyba z tego tak w pełni skorzystać. Co mogę powiedzieć no, na temat tego roweru? 27 kg wagi. Bardzo ostre, jak na mnie, opony. Magic Mary, Big Betty. Na asfalcie ten rower no, jest głośny, hałasuje, ciężko się nim jedzie, ale nie do tego on służy, więc jeśli ktoś chce nim jeździć po asfalcie, po ścieżkach rowerowych, no to raczej odradzam. No chyba żeby wymienić mu opony, ale to wtedy trochę to nie ma sensu. Moim zdaniem kupowanie takiego roweru i zakładanie do niego szybkich opon. Co mogę powiedzieć? No, w takich warunkach śnieżnych, mimo że opony są bez kolców, radzą sobie dosyć dobrze. Ta tylna opona zwłaszcza daje radę gdzieś tam na podjazdach. Te wysokie klocki, zwłaszcza że ona ma dodatkowe klocki też po boku i Magic Mary i Big Betty mają te klocki, taki ten bieżnik dosyć ostry. Daje to dużo kontroli, chociaż wiadomo, że trzeba też zawsze mierzyć siły na zamiary. Zawieszenie 180 skoku z tyłu, z przodu.
No nie jest to 200, aczkolwiek no wydaje mi się, że do takiego dla amatora to aż jest zanadto, zwłaszcza że trzeba jeszcze umieć takie zawieszenie dobrze ustawić. Ja jestem w trakcie uczenia się ustawiania tego zawieszenia. No, także całkiem przyjemny sprzęt. Zamontowałem sobie do niego też licznik EOX View od Sigmy, ponieważ fabrycznie nie ma on licznika. Ma tylko taki pulpit, na którym pokazuje aktualnie jakie jest wspomaganie. Tak się włącza speedboxa, czyli włączając tylko światełko i ten speedbox się już aktywuje. Gdzieś tam do jazdy poza, powiedzmy, publicznymi drogami. Co mogę powiedzieć? Bateria 720. Ona przy takiej ostrej jeździe to wystarcza na jakieś półtorej godziny może takiej jazdy w zimie, tak? No bo w lecie to pewnie troszeczkę dłużej, ja ten rower mam od niedawna, więc zrobiłem sobie ostatnio taką wycieczkę mieszaną, 70 km. No i bateria się skończyła. Natomiast no, myślę, że miało też wpływ na to, że rower trochę postał. W międzyczasie bateria ostygła. No i spadł ten zasięg, jak to w pojeździe elektrycznym, plus jeszcze było sporo jechania na speedboxie po terenie, a to też jakby powoduje, że bateria wyczerpuje się szybciej. Czy kupiłbym rower drugi raz? Kupiłbym. Zapłaciłem za niego 23 500 zł za nowy. Według ceny katalogowej on kosztował około 36 tysięcy. Obecnie nie jest dostępny ten rower na stronie Haibike'a. Może jakieś 2 tygodnie temu zniknął z oferty. Przez jakiś czas był z tym zawieszeniem Öhlinsa. Potem Öhlinsa przestali montować, zaczęli montować RockShoxa. A obecnie usunęli go z oferty. Być może wróci w jakiejś nowej formie w przyszłym roku. Nie był to chyba jakiś wielki sukces sprzedażowy, no bo jednak ten rower po pierwsze nie ma ramy karbonowej, waży 27 kg, więc dla zawodników, którzy chcieliby nim gdzieś się ścigać, no to go dyskwalifikuje ta masa. Jest za ciężki. Natomiast dla takich ludzi, którzy lubią sobie gdzieś tam pojeździć, powiedzmy, po jakichś single trackach, sobie podjechać sami, no to jak najbardziej jest to dobra rzecz. Można założyć jeszcze do niego range extender. On ma bodajże 360 amperogodzin pojemności, więc ten range extender pozwala jeszcze na te wycieczki robić dłuższe. Chociaż waży też kilka kilogramów, więc ja trochę nie widzę sensu montowania do tego roweru range extendera, bo nie bierze się go na jakąś tam wycieczkę długą po asfalcie, tylko bierze się go w teren, żeby nim pojeździć godzinę, dwie, wyszaleć się, wyskakać, a później No takie 4 kg dodatkowe, no to utrudniają cały proces by utrudniały, więc chyba nie polecam. No ale jeśli ktoś by <laughs> wpadł na pomysł, żeby, nie wiem, założyć tutaj z przodu Racing Raya, z tyłu Racing Ralpha od Schwalbe, to wtedy myślę, że ten rower miałby całkiem przyzwoity zasięg. A z tym range extenderem, no w zależności od tego, jak ktoś jeździ, czy na speedboxie, czy nie, to <laughs> można byłoby pewnie i ze 200 km zrobić po asfalcie w lecie. Także doświadczenia moje, jeśli chodzi może o takie używanie go ekstremalne, na zasadzie jak to zawieszenie pracuje na jakichś ostrych zjazdach, jak to przykleja i tak dalej, to ja do końca nie jestem w stanie się powiedzieć, chociaż na temat tego zawieszenia dużo jest w internecie. Jeżdżą na takim zawieszeniu tylko na M2 zawodnicy jeszcze gdzieś tam sobie. Ono jest tam jakoś jeszcze można zrobić, że ma 200 skoków wtedy. Aczkolwiek no, do takiego roweru to jak najbardziej moim zdaniem wystarcza. Powiem może jeszcze coś na temat tego silnika Yamahy, bo on jest lekki. Jest to chyba najdroższy silnik. On, nie wiem, jaki ile Avinox kosztuje, ale on kosztuje nowy 7,5 tysiąca chyba ten silnik sam. Przy cenie Boscha 3,5, także 3-4 tysiące, czy tam na przykład też tego Shimano. Więc jest droższy, ponoć jest niezawodny. Ma wadę taką, że jest bardzo głośny ten silnik Shimano, Yamahy. Na niższym stopniu wspomagania to jakby jeżeli ktoś używał na przykład Boscha, to musi się trochę przestawić. Na początku myślałem, że rower się po prostu psuje, bo to tak, no ten dźwięk jest taki trochę przerywany. Aczkolwiek z czasem też to trochę jakoś się może rozjeździło. No jeśli chodzi o silnik Yamahy, no to trzeba też brać to pod uwagę, że on będzie wymagał serwisu. Coś tam ze smarem jest, że schnie, nie wiem do końca. Trzeba byłoby poszukać więcej informacji. Natomiast powiem tak, jako całość fajny jest ten rower. Też jest moim zdaniem bardzo ładny. Ja się przesiadłem z KTM-a 274 Lykan z Boschem trzeciej generacji. I właściwie ten napęd Boscha, można powiedzieć tyle, że on może nie, że jest bardziej reaktywny. To właściwie ten daje lepszy feeling jednak, ta Yamaha, bo to wspomaganie jest takie, powiedziałbym, nienachalne momentami. To znaczy, że pozwala ci użyć nogi, jeśli mocno ciśniesz, i dopiero w momencie, kiedy ty zaczynasz potrzebować tak naprawdę najbardziej tego wspomagania, to ono wtedy się ujawnia. A że ma 85 Nm, no i ten napęd tego SRAMa też dosyć ma przełożenie, to najwyższe, dosyć duże, to powoduje, że jesteś w stanie podjechać naprawdę pod strome góry. Ale jeśli chodzi o używanie tego roweru jako, powiedzmy sobie, motorynki elektrycznej, no to chyba ten stary Bosch, mimo że ma trochę mniej mocy, jest jednak lepszy, bo na płaskiej drodze on naprawdę nieźle podaje ten Bosch. Szybszy, nie szybszy, znaczy inaczej, jak już damy z siebie na maksa, to i ta Yamaha tutaj dołoży, no nie? Tylko że akurat przez te ostre opony nie osiąga się aż takich prędkości.